Cześć, z tej strony Dewu, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pierwsza MK na Progetto 54, czyli 8 tier włoski czołg ciężki. Jak widzicie, mapa jest to Redshire w trybie szturmu, <laughs> czyli standardowa mapa, gdzie wbijam MK. Bardzo często właśnie na tej mapie i na tym trybie wbijam te M-ki. Tutaj wlosowanie bardzo dobre, bo na szóste tiery, a działko jakie mamy to 320 alfy, penetracji mamy 220 na pocisku zwykłym, 205, 242 na pocisku goldowym, to jest APCR i 105 na HEK. Tutaj właśnie ta fałeczka się pokazuje, więc wsadzamy jedną bułę, wsadzam drugą. Mamy tutaj magazynek w systemie doładowania, czyli po prostu jak wystrzelimy pestkę, no to od razu nam się kolejna pestka ładuje. Pierwsza ładuje się najdłużej, trzecia najkrócej. Ogólnie tutaj, żeby zwiększyć DPM tego czołgu, to gra się na jedną pestkę, a czasami po prostu jak jest okazja się wystrzelać, no to wystrzelamy trzy pestki, chowamy się i ładujemy. Niestety gra tym czołgiem jest moim zdaniem trochę nudna, jak wystrzelimy te trzy pestki, no bo około pół minuty trzeba czekać, żeby załadować po prostu, ponad pół minuty trzeba czekać, żeby załadować kolejne te trzy pestki. Więc no, czasami jest to po prostu wkurzające, że trzeba czekać, bo jest co strzelać, ale nie ma w co. Tutaj udało się wsadzić pestkę tego ISU. Tutaj Isek jeszcze odbił. Tutaj dostałem jakieś dwa strzały od fałki. To jest szósteczka. Ogólnie jeżeli chodzi o pancerz, no to ten czołg tego pancerza nie ma. Mobilność jest przyjemna. I tu udaje się Iska skończyć. Jeszcze jakaś tam słaba asysta wpada. Pancerz, tak jak wspomniałem, ten czołg pancerza nie ma. Niestety czasami coś odbije, ale to właśnie na takim losowaniu, jeżeli jesteśmy skontowani. Natomiast wyższe tiery to nas spokojnie, bez problemu przebijają. Aha, i tu w Plutonie jestem jeszcze z Blodem. On gra na AMX-ie CDA. Odważnie, jak to on, ale pewnie zaraz zginie. Jak to on. Tutaj trafił tego Iska, więc postanowiłem, że jest na trzy strzały, więc właśnie go skończę. O, widzicie, Isek mnie nie przebił. Tutaj stojąc tak na tym trybie bardzo się narażam, że po prostu dostanę od na przykład takiego Isu albo Skorpiona G. No i tu widzicie, dostaję od Junu.
Ale już mam 1900 obrażeń. No, w międzyczasie Blot zginął, jak mówiłem. Norma z jego stylem gry. 1900 obrażeń, dwa fragi. I tutaj spokojnie sobie w tym krzaczku stoję, albo coś wyświecę, bo załogę mam tutaj w miarę przyzwoitą. Wyposażenie, na jakim tutaj jeździłem, no to jest to stabilizator, wentylacja i wzmocnienie, czyli hapeczki dodatkowe. Tu Black Prince, trzy pestki w niego wystrzeliłem, dwie weszły, 2,5 tysiąca na moim koncie już, jeszcze asysta wpada z tego Black Prince'a, ale niestety tutaj obrywam od ISU. ISU to wiadomo, mocne działo, 810 mu polosowało, zawsze boli taka strata HP i jestem już praktycznie na ogrysku. I znowu tutaj staram się coś wyświecić. No właśnie, jak widzicie te skoki, to tego dnia co grałem, no to niestety jakieś lagi były, bo to był wieczór. No i niestety działo się to, co się działo, że czasami po prostu w bitwie miałem takie skoki, jak jeździłem czołgiem. Nie wiem, czy to była wina mojego internetu, czy wina wota, ale z tego co wiem, to Blot też miał takie lagi, więc może coś znowu z serwerami jest nie tak. Ogólnie jeżeli chodzi o grę tym czołgiem, to całkiem spoko. Moim zdaniem jest ta ósemka. Nie jest jakaś straszna. Dobra też nie jest, wiadomo, ale no jak się ją ekspiło, no to całkiem nie było tak, że nie chciało mi się tym grać, tylko po prostu grało się. Też nie jest jakaś super ósemka, także jak na przykład Caernarvon. Caernarvon to jest moim zdaniem najlepszy czołg ciężki ósmego tieru, jeżeli chodzi o drzewkowe pojazdy. Mam w planie go właśnie sobie odkupić, jak będzie jakaś promocja na czołgi drzewkowe. I tutaj wracając do bitwy, tutaj widzimy Skorpiona i Isu, czyli dwa mocne tedeki na takim losowaniu. Ale nawet na ósemce i dziewiątce jak dostaniemy od Isu czy od Skorpiona, no to boli. Bitwa taka trochę statyczna się zrobiła. Jest 10 do 9. No ogólnie na szturmach, no to jak my bronimy, no to czasami nie warto atakować, bo można szybko zginąć. Czasami lepiej poczekać, aż przeciwnik sam się pojawi, popełni błąd i wtedy możemy robić sobie obrażenia.
Widzimy SMV, czyli siódemeczka włoska. I udaje się znowu dwie pestki na 3 wsadzić. Strzelam tutaj 3 pestki, no po prostu jak widzicie w tej bitwie, no to za bardzo nie ma w co strzelać. Więc jak już coś dostanie spota, no to z tego sobie korzystam. Normalnie jak gramy na blisko, grałem na blisko tym czołgiem, no to sobie strzelałem po jednej pestce, jak typowym hatekiem. A jak była okazja jakiś czas skończyć, a nie było obok innych czołgów, no to po prostu wyjeżdżałem i oddawałem 3 pestki. Tutaj patrzyłem, czy nie jest na tą fałkę jakiś przejazd, ale tu widziałem, że nie dużo się wychylę, a nie dużo się wychylę po prostu, a będę mógł skończyć tego Iska. Zwłaszcza, że Skorpion jest po prawej stronie, no ten Isu jedynie był zagrożeniem. I tutaj Isu właśnie padł, więc stwierdziłem, że jadę dokończyć te dwa czołgi. 3200 obrażeń na razie na moim koncie, 3 fragi. Tutaj ten Skorpion był nawet poza zasięgiem mojego jakby widzenia. I tu będę się starał w niego strzelać. Miałem APCR-ki, więc one są dość szybkie, więc na takie strzały się jak najbardziej nadają. No i zobaczcie, V-ka była wyświecona po lewej stronie, ale zauważyłem, że zniszczyła tego Basotto, który był po prawej stronie, więc tak myślałem, że będzie gdzieś w okolicy tam E9, więc tam też się udałem. Znowu jakieś ścinki, niestety. Tu przy pojedynku z tą V-ką też niestety będą, no właśnie to są takie etapy, że czasami parę bitew po tym, co mam takie lagi, mi się dzieją, no to są normalne te bitwy, a czasami w jednej bitwie potrafi 2 albo 3 razy, w zależności od długości bitwy, takie coś się właśnie dziać. No i jest fałeczka. Ona mnie próbowała tutaj objechać, ale 3 pestki wsadzone, jeszcze starana, 4300 obrażeń finalnie na moim koncie, 5 fragów, no i zobaczmy screeny.
I jak widzicie, 790 asysty, ponad 4300 obrażeń, emeczka wpadła, duży kaliber, stalowa ściana, 5 fragów i to dało 1373 bazowego expa. Z tego co kojarzę, to 1300 było potrzebne tego dnia, żeby emeczkę wbić. No, z racji tego, że strzelałem z amunicji premium, bo miałem jej na tym czołgu więcej niż standardowej amunicji, no to zarobku było tyle, tyle co nic. Także jeżeli chodzi o Progetto 54, to było na tyle. Moim zdaniem, tak jak Wam mówiłem, w porządku czołg, nie jakiś przesadzony, nie jakiś też dobry. Na pancerz, mówiąc szczerze, bym nie liczył, zwłaszcza jak Was wylosuję na dziewiątki, dziesiątki. A ogólnie taki czołg do przejścia i do sprzedania. Więc to by było na tyle. Żegnam się z Wami, do usłyszenia, cześć.